Widzowie, dzisiaj macie bardzo dużo czasu, żeby zostawić łapeczkę w górę. Zobaczymy, czy ją klikniecie, zanim ja podbiegnę do tej świnki i ją pokonam. Trzy, o nie, ucieka mi, chodź tu świnia, świnia. Muszę być pierwszy przed widzami. Raz, jeszcze nie udało się. No patrzcie, nie, ile czasu, co jest? Ona się ze mną w chowanego bawi. No chodź tu jedno, ty świnia. Udało mi się, aż dostałem sadzonkę świerku. Dobra, to było niemal takie dziwne, śmieszne. Mniejsza. Widzowie, jak wiecie, w poprzednim odcinku przywołałem Baldiego i swoją drogą dużo osób pisało mi właśnie, że to jest taki nauczyciel. Znaczy, może nie dużo osób, ale jedna z osób właśnie napisała mi, że Baldi to jest nauczyciel od matematyki i on ma taką swoją linijkę i gdy uczeń, załóżmy, nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, to on tą linijką jakby uderza, nie wiem co jeszcze. Tyle udało mi się przeczytać, tak więc ja przyznam się szczerze, nigdy z matematyki nie byłem dobry, więc mam nadzieję, że przypadkiem temu Baldiemu nie przyjdzie do głowy, żeby mnie zapytać czy coś, bo wtedy jakbym jeszcze gapę jakąś walnął i bym nie odpowiedział, to on by nie zdecydował mi się pomóc z Jeff the Killerem, a wiadomo przecież, że nie o to chodzi. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy wielkie spotkanie, a te ptaszysko za mną jeszcze tam do góry lata, nienawidzę, nietoperze, czy jak to tam się zwie. W dzisiejszym odcinku będzie spotkanie Jeff the Killera z Baldim. Mam nadzieję, że to się uda. Plan jest taki, że po prostu te spotkanie zrobimy albo tu, albo gdzieś właśnie tam, dlatego że Baldi chyba jakby wyczuł Nether i przed nagrywaniem on jakby zaczął biegnąć w tamtą stronę, tam do Netheru. Nie wiem, czy jemu chodzi o to, że on chce jakby być w Netherze, chce to spotkanie. Zobaczymy. Spójrzcie, jest on mniej więcej, o, w tym miejscu teraz spogląda się, jakie w ogóle ma dziwne usta, więc widzowie, musicie to oglądać, zasubskrybujcie, musicie to oglądać do samego końca, zasubskrybujcie też mój kanał, tu jest czerwony przycisk od subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem, wbijamy 140 tysięcy subskrypcji, zobaczcie sami, jak już mało brakuje, więc jak jesteś nowy albo nowa, to zostaw suba, niedługo będzie odcinek z subskrybentem kanału, polecam bardzo serdecznie. Na ekranie wam wyświetlam jeszcze ostatnią obserwującą osobę z Instagrama, jeżeli chcecie się pojawić tutaj, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link znajdziecie w opisie. Ej, Baldi, Baldi, gdzie ty? Stój! No pa, co jest grane? Ja tu gadałem wszystko, on spoglądał sobie i nagle zaczął iść znowu w tą stronę tego. Nie, co ty robisz, Baldi? Cześć, zobaczymy, o co mu chodzi teraz? Przecież dzisiaj ma być wielkie spotkanie i właśnie, widzowie, jeżeli chodzi o ten plan, no to ja myślałem, że albo tam, albo faktycznie w tym Netherze, jeżeli on tam chce, ale nie mam pojęcia, czy on teraz tam idzie, czy coś zauważył. Nie mam pojęcia, może tam gdzieś doszedł Jeff the Killera i zaraz, może, ojejku, nie trzeba będzie spotkania, tylko on go zauważył, pójdzie i go No nie, nieważne. Widzowie, w każdym bądź razie, co jest? Deszcz nagle. Noc? Co się stało? Ja nie wierzę. Wydaje mi się, że to nie są dobre oznaki. Widzowie, jeżeli chodzi o mój plan, to ja chciałem właśnie zrobić spotkanie albo burza jeszcze tam, albo w tym Netherze, jak tak Baldi bardzo będzie chciał, i zostawię tego Baldiego i po prostu pójdę w tamto miejsce sprawdzić, gdzie ostatnio był Jeff the Killer. I jakby zaryzykuję, bo sprowokuję go samym sobą, pokażę mu się. Baldi idzie dalej. Co jest grane? Jak on sobie sprawdza tutaj wszystko, patrzcie, rozgląda się. Pierwszy raz jest w tym miejscu. Wyczuł sobie Nether i będzie chciał... Wszedł do środka. Dobra, to i ja wchodzę. Różowa wełna, biała wełna. No to jest naprawdę mega, ale to mega dziwne. Dobra, jestem w środku. Stój! Baldi, co jest grane? Co ty się tak rozglądasz?
Jest w nederze. Drogi Baldi, czy tutaj chciałbyś właśnie te spotkanie, czy jak to jest? Halo? O nie, słyszeć głasa jeszcze. Pa! Rozwala! Co jest grane? Co? Pana to rozwalił. Dobra, drogi Baldi, czy to jest to miejsce, w którym chciałbyś spotkać się z Jeff the Killerem? Proszę, jak mogę, odpowiedz. Jak może... Kiwa głową, że tak. Dobrze, to plan wygląda tak. Ja zjem sobie teraz złote jabłuszko, ty może nie, nie będę ci dawał, bo ty pewnie nie będziesz tego potrzebował. Słuchaj, zostań gdzieś tutaj w tym miejscu, tak ogólnie, tak na szerokim terenie, że tak powiem. Ja teraz pójdę i sprowokuję jakby tego Jeff the Killera, żeby tutaj przyszedł, żeby mnie gonił. Dużo ryzykuję, ale zróbmy to, zrobimy wielkie spotkanie, proszę, bądź tutaj, zanim jak ja przyjdę po prostu razem z nim. To miejsce zostawiam otwarte, czyli gdzie było to wejście? O, jest gdzieś tutaj. Tak więc zaraz tutaj wrócę, drogi Baldi, razem z tym Jeff the Killerem. Trzymajcie, widzowie, kciuki. Mam nadzieję, że to się uda i wszystko przebiegnie po myślę. Ej, w ogóle te nietoperze kolejne. Widzicie? Sami, no to są jakby inne te ptaszyska. Tamten, te, które latają obok naszych bazy, to nie wiem, może to są jakieś przywódcy tych nietoperzy, którzy są tutaj. W ogóle nietoperze, nie, wydaje mi się, że nietoperze spotyka się w kopalni. O. Jejku, ale pierdyknął piorun, widzowie. W ogóle te niebo jakoś inne jest. Zobaczcie, jak to wygląda. Co tu się stało w ogóle? Jakie zaćmienie albo co jest? Nie wiem, może ja ze mną jakoś dziwnie się czuję. Może to wszystko mnie przerasta, te całe spotkanie, które chcę dzisiaj zorganizować. Mam tylko nadzieję, w ogóle też nie mam pojęcia, w jakiej twarzy będzie Jeff the Killer. Ostatnio był chyba, w poprzednim odcinku był takim dużym Jeff the Killerem, jeżeli się nie mylę. Jejku, spadłem jeszcze na dół. Dobra, widzowie, wszystko zaczyna się robić coraz to groźniejsze, coraz to przerażające. Zobaczymy, co będzie. Zostańcie ze mną, zasubskrybujcie koniecznie kanał, bo będziecie wtedy na bieżąco właśnie z każdym nowym filmem. Tak jak mówiłem wcześniej, niedługo pojawi się odcinek po prostu z jakimś subskrybentem, jeszcze tam u mnie coś hałasuje. Nie wiem, teraz jak już ma już odbyć się to spotkanie, to wszystko jakby zaczyna się tak źle dziać, cykam się strasznie. Dobra, jesteśmy w tym miejscu. Ej, potrzebuję jeszcze sobie zrobić tak, dobra, pokonam tego zombiaka teraz. Widzowie, muszę zrobić sobie siekierkę. Siekierka jest bardzo, ale to bardzo ważna, no bo nie będę przecież tego rączką, chyba że to rozwalę rączką i zostawię, nie wiem, dobra, mniejsza, nie. Ja będę chciał siekierkę, tylko nie kamienną, tylko nie drewnianą, bo drewnianą to ja będę to 3 lata wszystko bił. To jest bez sensu, żebym coś takiego robił. Dobra, cyk, robimy deseczki, crafting tablet, stawiamy go gdzieś tutaj, okej, przeróbmy sobie to na patyczki. Może na początku zrobimy sobie kilofa, żeby mógł sobie wykopać lepszy materiał. Cyk, cyk i tu robimy sobie jeszcze łopatę. Zobaczycie, co chcę zrobić w każdym razie. Rozwalam tutaj, potrzebuję kamienia, muszę mieć kamień. O właśnie, będę miał kamienną siekierę, no i będzie mi zdecydowanie łatwiej to wszystko poniszczyć. Gdybym, nie wiem, napotkał jakieś drzewo, no to, nie wiem, potknął się czy coś, zablokował, to od razu lepiej. Ej, czekaj, 3 wystarczy? Chyba ta, powinno wystarczyć 3. Dobra, w taki sposób rozkładamy. A, nie mam jeszcze patyków, aureoks, co ty żeś zrobił?
Okej, robimy tak, mamy patyki, raz, dwa i teraz przerabiamy sobie, no i mam kamienną siekierę i wydaje mi się, że mam wszystko, co mógłbym potrzebować, bo tutaj generalnie będę chciał zakryć drewienkiem, to zniszczmy jeszcze tutaj może więcej drewienka, odkryć w sensie, nie, co ja mówię, ja już się widzowie seplenię, przepraszam, ale to jest silniejsze ode mnie. Dobra, przerabiamy sobie tutaj, patyczki jeszcze zróbmy, okej, dobra, drewienka powinno wystarczyć, grzyba nie potrzebuję, no to co, wchodzimy do środka, to jest ostatni moment na zostawienie łapeczki w górę, kto jeszcze tego nie zrobił, bo za moment prawdopodobnie Jeff the Killer mnie zauważy, jeżeli on tam w ogóle będzie i będę musiał przed nim uciekać. Postaram się zachować zimną głowę, zimną krew, jak to mówią, jakby nie wybuchać takim strachem, żeby nie pokazać mu też tego, bo wiecie, wydaje mi się, że to jest tak, jeżeli ktoś widzi, że się kogoś boisz, no to on wtedy to jakby wyczuwa. Nie wiem, czy to jest tak, tak chyba jest w przypadku psów, jeżeli się nie mylę, ale Jeff the Killer raczej nie jest psem. Nie wiem, w przypadku takich postaci też mi się tak wydaje, więc im większy spokój, on wiadomo będzie mnie gonił, ale im większy spokój, jeżeli będę uciekał w sumie, no to zauważysz, że się go boję, ale ja będę uciekał tylko i wyłącznie dlatego, widzowie, żeby po prostu zaprowadzić go do Baldiego. Dobra, jesteśmy w środku. Pa, jest w tamtym miejscu. Sprawdza coś. Wchodzi do środka. Otworzył. Zamknął, znaczy się. Idzie dalej. Dobra, pora, żeby się mu pokazać. I dobra, widzowie, przyspieszamy. Uwaga, podchodzimy tutaj. Nie słyszy chyba jeszcze. Nie, dobra, wyrzućmy mu patyka. Zobaczymy. O, jak mnie goni! Co jest grane? Jak zasuwa! Widzowie, patrzcie na to! Biegnie za mną! Jeff the Killer! Okej, udało się. I teraz skupił na mnie swoją uwagę i teraz wystarczy po prostu zaprowadzić go do... Nie, do creepera! Nie, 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 nie! Won stąd, creeperze! Jejku! Dobra. Idzie cały czas za mną, tak, jest w innej twarzy teraz, w innej postaci. To jest chyba ten komputerek, który wcześniej spotkałem. On jest właśnie od... Idź stąd, creeperze, po co ty? Nie wiem, czy to jest ten creeper to jest wysłannik tego Jeff the Killera? Nie mam pojęcia. Trzymam kciuki, że nie, bo jeszcze bo tego by brakowało, żeby on sobie wszystkie moby Dobra, uwaga, gdzie jest ten Jeff the Killer? Ty, chyba mnie zgubił. Nie, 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 nie o to. Je, dobra, nie zgubił mnie jednak. I pierwszy raz... Co ja mówię, pierwszy raz. Chciałem powiedzieć, że on pierwszy raz będzie znajdował się w tamtej bazie. Przecież to jest jego dzieło. Ojejku, szkieletor jeszcze do mnie strzela. Czekajcie, zjemy sobie złote jabłuszko. Won stąd, gościu! Ej, gdzie on jest? Czekaj, nie widzę Jeff the Killera nigdzie. Ja się spinam tutaj do góry. Zobaczmy. Idzie, idzie cały czas. Patrzy się na mnie. Ma swój wzrok. Nie wiem, może on niekiedy jest jakiś trochę ślepy czy coś. O, owieczka biedna, chyba będzie po niej. Nie wiem, dobra, mniejsza. Idziemy i widzowie, za moment odbędzie się prawdopodobnie najważniejsze spotkanie. Nie wiem, może Baldi pokona. Gorzej by było, jakby Jeff the Killer pokonał Baldiego. Wtedy miałbym no wiecie, o co chodzi. Zobaczymy. Jeff the Killer spina się, idzie cały czas. On chyba się nie spodziewa, że ja go chcę zaprowadzić w jego miejsce, jakby nie patrzeć. Dobra, czekaj. Idzie już tutaj! Dobra, szybko, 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 bo ten teleport pewnie troszkę zwolni jeszcze.
Dobra, wchodzimy do środka. Uwaga, czy on zejdzie tutaj? Tak, schodzi na dół, teleportuje mnie, szybciej! Okej, udało się, wczytywanie terenu i zwiewamy stąd. To jest to miejsce, on zaraz pewnie się tu pojawi. Zobaczmy, nietoperze. Jest! Jest w tym miejscu, patrzcie, biegnie za mną. Tu jestem, rozgląda się. Biegam, widzowie, teraz, to jest ta chwila. Halo, Baldi, Baldi. Nie, Jeff the Killer jest tutaj. Ojejku, Baldi, Baldi, halo, gdzie ty? Gdzie on wlazł tam do środka, czy co się stało? Nie, żeby mi nie pacnął tylko. Co jest grane? Gdzie jest ten Baldi? Halo, nauczycielu od matematyki, ja bym chciał, nie wiem, zadanie jakieś, cokolwiek, żartuję. Jest, pojawił się. Ojejku, dobra, zwiewam w tą stronę teraz. O, udało się. Patrzcie, patrzą się na siebie z takiej odległości, podchodzą bliżej. Jo, co jest? Ten biega wokół niego, spogląda się, co tu się dzieje? Spójrzcie na to, przecież Jeff the Killer zeświruje zaraz patrząc się. Zaczął latać Baldi nawet. Patrzcie tylko na to, co jest gra... Jeszcze wyżej podleciał. Co się tu dzieje? Co? Ten spowodował, że podleciał. Spadł na dół, patrzy się na niego. Jeff the Killer w powietrzu normalnie, pierwszy raz. Baldi jakie moce w ogóle tutaj pokazuje. Ten nie potrafi kontrolować tego, co się dzieje. Próbuje uciekać, spadł na dół. I co jest grane? Patrzy się na niego. Kontakt wzrokowy znowu mają. Co jest grane? Podchodzi coraz to bliżej. Okej, zobaczmy. A w ogóle tam z tyłu świniak zombie. Jeszcze bliżej są. O co chodzi w ogóle? Patrzcie, widzowie, teraz mają chyba taki pierwszy kontakt bliski, że tak powiem, stoją zdecydowanie bliżej siebie. Wyciągnął coś! Co? Jeff the Killer ucieka! Co jest grane? Stój, stój! Baldi, nie, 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 zostań, zostań, Baldi, stop, stop, stop! Zostaw go! Zostaw, czekaj. Co tu się wydarzyło w ogóle? Nie wiem, poczekaj, zostań, nauczycielu, jak mogę cię prosić, zostań. Ja nie wierzę, widzowie, takiego rozwoju sytuacji się nie spodziewałem. Jeff the Killer po prostu przestraszył się Baldiego. Sami widzieliście, jak to wyglądało. No powiem szczerze, że jestem mega zaskoczony. Ten uciekł gdzieś bardzo, ale to bardzo daleko prawdopodobnie. Nie, gaz się pojawił jeszcze! Jejku, Baldi, chodź, schowajmy się. Nienawidzę tego stwora. Uwaga, Jeff the Killer. Stoi w tym miejscu jeszcze! Co jest grane? Spójrzcie! Baldi, Nie, stój, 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 nie, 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 zostań, zostań, zostań. Stał, spoglądał się, chciał jeszcze nas szpiegować chyba. Dobra, okej, zostańmy tutaj. Nie ma co raczej wychodzić. Baldi czuje się dobrze w tym miejscu, bo sam jakby zaprowadził mnie do tego, wyczuł to miejsce po prostu. Widzowie, to będzie raczej na tyle. Zaglądajcie na mój drugi kanał oraz na mój trzeci kanał. Wszystko znajdziecie w opisie. Wpadajcie też na Instagrama. Zobaczcie poprzednie odcinki. Napiszcie, czy powinienem zorganizować jakąś pułapkę po prostu na Jeff the Killera, żeby, nie wiem, albo czy Baldi powinien pokonać tego Jeff the Killera, nie wiem, jakoś się na niego rzucić, cokolwiek. Piszcie w komentarzu, co dalej powinien zrobić. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.